Byłem jedną z pierwszych osób, które leciały tym samolotem autentycznie, bo w dniu premiery już w tą grę grałem i wyobraźcie sobie, że ten samolot wcale nie wyglądał tak pięknie. Większość z was pewnie o tym wie. Bardzo poruszająca przygoda ojca z synem, gdzie ojciec przeżywa katastrofę z samolotu, natomiast syn zostaje porwany przez tubylców. O, gdzie ten gościu poleciał? No, robi wrażenie. Gdzie syn zostaje porwany przez tubylców lubiących chodzić nago. Oczywiście każdy ma swoje gusta, o tym się nie dyskutuje, to już jest ich problem, nie mój. Ale mam nadzieję, że już niedługo za to, co on teraz robi, to ja będę ich największym problemem. Nie grałem w tą grę od premiery, dlatego że byłem strasznie zawiedziony, naprawdę. Yy, no, standardowo rozpoczniemy, prawda? Wy już pewnie tych mm, startów widzieliście niezliczone ilości, więc nie będziemy tu się za bardzo podniecać na temat tego, co tu się dookoła dzieje. W każdym razie mm, nie grałem w tą grę od, mm, od premiery, dlatego że obserwowałem ją tylko, dlatego że yy, czułem ogromny zawód za to, jak zostało zareklamowana, a co zostało nam dane faktycznie, yy, bo yy, faktycznie był pokazywany piękny, ultrarealistyczny las, który w rzeczywistości kompletnie nie został oddany w grze. No i to mnie niestety nie przekonało, a wręcz zniechęciło do tej pozycji, ale po kilkunastu update'ach, nie wiem czy dobrze liczę, skoro jest teraz zero szesnaście, czy to faktycznie było ich szesnaście. No tak. Mm, po tych wszystkich update'ach w końcu nadszedł dzień, w którym przyszedł, przyszła informacja o bardzo dużym update'cie związanym z, yy, z nowym chyba oświetleniem, czy renderowaniem, czy czymś tam, przejściem chyba na Unity pięć, silnik, o ile się nie mylę. Yy, I to mnie zaintrygowało, bo, bo czekałem na taką małą rewolucję i wiecie co? Specjalnie pobrałem jak najszybciej ten update, żeby się dowiedzieć o tym, co... O, cześć zielonku. Jep! Ale dostała! W wątroby jeszcze żyje. Skubana, chodź tu. Ty krwawisz. Ty krwawisz. Za krzak się schowasz? Jeb z dzidy. I drugi raz. To oni to specjalnie zrobili. Ja nie wiem, no. Przecież ona powinna paść jak pies Pluto.
Ale dobra, nieważne. Koniec wygłupów, bo nie o to chodzi, żebym się tutaj latał wygłupiał, bo tego jest na pęczki, ja po prostu chciałem sobie zagrać. No i tak, no i... A jeszcze pamiętajcie o tym, że jestem jeszcze póki co przeziębiony, więc mogę brzmieć nienaturalnie, a czasami mój głos może odmawiać współpracy. W każdym razie, no widzę, że jest tu już trochę lepiej. Naprawdę te y, całe otoczenie zaczęło powoli nabierać smaka. Jednak to, co mnie boli, to to na przykład jak widzicie w oddali tą trawę mieniącą się na białym podłożu w tamtym miejscu, na środku ekranu. To są jeszcze elementy, które strasznie psują urok tego mm, miejsca. Drugie to są, mm, zobaczcie tutaj, gdzie ten jelonek stoi, widzicie? Yy, tu pod moimi stopami widać piękne, ładne yy, otoczenie, piękną, ładną ściółkę. Kilka metrów dalej to już wszystko jest rozmyte, nierealistyczne, nienaturalne i to też mi przeszkadza. To też nadal mnie zniechęca. A jako że nie jestem fanem tej gry, jestem po prostu yy, zawiedzionym klientem, to szczerze wam powiem, trafię w niego, a dupa to. Yy, to szczerze wam powiem, będę zawsze zwracał największą uwagę na błędy, na to, czy gra faktycznie dąży do doskonałości zaprezentowanej w materiałach wideo, jak i w screenshotach mm, zachęcających do kupna tej gry. No, także tak. Nic! Nie no, było, o jest. Kamienie. Kamienie ktoś przewoził w walizce. No, ale i tak jest na plus, bo jest już bardzo dużo zmienione, tylko mimo wszystko, kurczę, ten realizm lasu, który był wcześniej, niestety jeszcze, jeszcze nie do końca istnieje. Nie wiem, czy chciałbym prowadzić z tego serię, bo yy, nawet nie chciałbym za bardzo skupiać się na tej grze, wiecie, to jest temat yy, bardzo poboczny. Jednak yy, jeżeli będę czuł potrzebę nagrania kolejnego odcinka yy, z tej gry, to wydaje mi się, że nie będzie problemu, żeby nagrać. Tutaj już gra jest na tak zaawansowanym poziomie, że można tworzyć już coś swojego, co, yy, co, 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 co nie przepadnie. Przy okazji zobaczymy, co tu nowego słychać w dziedzinie survivalu. Mała kabinka doszła. O, Alpine Treehouse też doszedł. To jest fajne.
Yy, te pojemniki na kamienie też to były chyba zasugerowane przez, yy, przez yy, community. Medicine Cabinet to doszło na pewno. To doszło. Weapon Rack też doszedł. To wszystko doszło. To fajna sprawa, naprawdę mebelki. I to wszystko trzyma klimat. To mi się podoba. Tree, Tree Bridge też doszedł. Tree Platform też yy, doszedł. To też jest fajna sprawa. Super. Mm, tutaj to już było. Tarcza doszła. Bardzo dużo nowych rzeczy, naprawdę. Jeżeli chodzi o mnie, bo ja raz na jakiś czas przeglądałem to wszystko, co kilka update'ów, w poszukiwaniu właśnie rzeczy, które można skonstruować. No i yy, to jest fundament. Podstawa budowy. Tutaj jest dach, też doszedł, to wszystko doszło. O! Co to jest? Climbing rope. Lina do wspinania. Wspaniale. Wspaniale. Wooden path. To jest deptak. To już było. <clears throat> Skull lamp. Ha. Piękna twarzowa lampka. Z czaszki. Niestety to jest mój wielki problem, że nie mogę długich filmów nagrywać, bo po prostu siadają mi, siad-, siadają mi struny głosowe. <clears throat> Ale mam nadzieję, że w przeciągu dwóch, trzech dni to już wróci do normy. Z dekoracji, wow, deer skin. Dywanik piękny. Hmm. Czaszka dekoracyjna, no mniam. Tutaj mamy bomba, w końcu. W końcu bomba. Bo zawsze się zastanawiałem, po co te boardy były od samolotu, a teraz już wiem, że można z nich skonstruować bomby. Dobrze, tutaj mamy water collector, bardzo fajny, bardzo oryginalny przede wszystkim i bardzo realistyczny. Mm, I to pewnie jest tak, z żółwia zrobione, no to już nie jest przyjemne. No ale cóż, bardzo fajna sprawa. Effigies. Czy coś mamy nowego w Effigies? Chyba to z rękami jest nowy. Nie jestem pewien, ale chyba jest D crafting. Dobrze, tutaj mamy poradniki. Fajnie. Więc tak, moi drodzy parafianie, bardzo, bardzo przepraszam was za to, że raz nagrywam y, z, y, z bolącym gardłem.
Bo chociaż dużo osób mówi, że wcale to nie da się tego odczuć, ale na pewno zatkany nos trochę słychać, e, zmęczone gardło również. O, tu jak się wejdzie, to jest całkiem, całkiem jeszcze, no nie powiem. Yy, ale gdzie indziej jak się łazi, to widać to wszystko, jak nienaturalne jest. No. Także tak, przepraszam was za to, że chory nagrywam, ale wydaje mi się, że tak samo wy jesteście stęsknieni za moimi filmami, bo sami o tym piszecie, jak i ja jestem również stęskniony za nagrywaniem. Nie, no to piękne jest na tapetkę. To jest na tapetkę. Tylko szkoda, że chuda nie da się usunąć. Hmm. No i oczywiście dziękuję wam za to, że jesteście wyrozumiali, bo filmy hmm, są trochę krótkie na razie, bo jak mówię, gardło mi już siada, już nie mogę mówić. Hmm. Na dniach to się zmieni. I to tyle, no. Dziękuję wam za uwagę. Fajnie, że w The Forest zaczyna się robić dużo bardziej realistycznie niż do tej pory. Mm. I oczywiście w komentarzach możecie dać znać. No masz ci los, coś mi się wyłączyło. No i w komentarzach oczywiście możecie dać znać, czy, hmm, czy interesuje was e, też oglądanie The Forest w moim wykonaniu, bo tak jak mówię, tutaj jest temat bardzo otwarty, a, a wszystko to jest kwestia... Nie no, ładnie się już zaczyna robić, to już mi się zaczyna podobać. Mm, to jest wszystko kwestia tego, jak się będzie ta gra rozwijała. Jeżeli będzie warto, to po prostu sobie ponagrywamy trochę tą grę, ale to tak pobocznie. No ja już kończę. Także dziękuję wam za uwagę. Do zobaczonka już niebawem w filmach z Minecraft. Siema na rapa. Moje gardło was pozdrawia. Ciao.